Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejną recenzją. Będzie to recenzja kolejnego zestawu drukowanego. Bardzo mi się spodobały te zestawy i z pewnością jeszcze nie jeden będę recenzowała. Tym bardziej, że mam dwa zamówione. <clears throat> Tym bardziej, że mam dwa zamówione i liczę, że niedługo przyjdą, będę mogła Wam pokazać w całej okazałości. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać zestaw, z którego będę chciała zrobić zegar ścienny. Od wielu lat marzyłam, w zasadzie od samego początku mojej przygody marzyłam, by zrobić taki zegar wyszywany. Spędziłam naprawdę wiele miesięcy na szukaniu odpowiedniego wzoru. Znalazłam bardzo wiele wzorów, a nie wyszywałam nie dlatego, że nie znalazłam jakiegoś wzoru. Znalazłam bardzo wiele wzorów, natomiast jakoś żaden tak nie podszedł mi. I przeglądając czeluści AliExpressu znalazłam taki to oto zestaw. Jest to zestaw, nie jest jakiś bardzo skomplikowany. Jest to zestaw drukowany na kanwie 14, a wymiary już Wam mówię 28 na 36 cm, a molina jest bawełniana. Tak już na pierwszy rzut oka, może coś o przesyłce na początek powiem. Na przesyłkę, słuchajcie, z AliExpressu nie czekałam długo, była to darmowa przesyłka i czekałam ze 2-3 tygodnie, nawet coś około 2 tygodni chyba nawet. I jest to sprzedawca, który wysyła do paczkomatu. Także jak dla mnie jest to idealne rozwiązanie, ponieważ paczkomat mam praktycznie pod swoim blokiem. Jest bardzo fajnie zapakowany, bo jest w takiej jakby ala plastikowej torbie czy koszulce. Zamykane na suwak, więc to już w ogóle jest super. Z tyłu możemy znaleźć krótki instruktaż, jak się w ogóle zabrać za taki zestaw.
Jak już we wcześniejszej recenzji wspominałam, że bardzo mi się podoba, kiedy w takim zestawie jest zaznaczany, jest dodany instruktaż, zasady wyszywania takiego zestawu, nawet na odwrocie. Mamy instrukcję opisaną, jak traktować kanwę już po ukończeniu, po wyszyciu. Więc tutaj mamy napisane, żeby prać w 30 stopniach, żeby wyprać w 30 stopniach, po to też, aby tusz, który jest malowany zestaw, zniknął i pojawił nam się tylko sam haft. To teraz pokażę Wam, jak to z bliska wygląda. Aha, jeszcze to mi się rzuciło w oczy, że jest również zamieszczona informacja, iloma nitkami wyszywać, na jakiej kanwie. To jest bardzo przydatne, bo zauważyłam, że na grupach Facebooka było bardzo wiele pytań, na jakiej kanwie, iloma nitkami wyszywać. Więc tak wygląda strona główna. Już na stronie głównej mamy główne informacje, czyli tytuł zestawu, kanwa, proponowana ilość nitek, <clears throat> rozmiar, a także jakie mamy dołączone nitki, czyli to jest bawełna ekologiczna. Bardzo mi się podoba, kiedy zestaw ma podstawowe informacje już na stronie głównej. Wiemy, z czym mamy do czynienia, czy może nam się spodobać dany zestaw, czy też nie. No i mamy wzór. Tutaj mamy ilość, wielkość haftu. To jest papier fotograficzny i fajnie, że jest na takim mocnym papierze, to zawsze możemy do niego wrócić, wyszyć jeszcze raz. Mamy oczywiście legendę i oczywiście numer nitek firmy DMC. To, co mi się tutaj rzuca w oczy, to niestety te znienawidzone przeze mnie backstitche, których bardzo nie lubię. No ale te elementy akurat są nieodłączne, więc będę musiała się z nimi przemęczyć. Natomiast nad tymi obramówkami na pewno się zastanowię.
Natomiast no ja wiem, że takim... Natomiast ja wiem, że backstitche nadają takiej głębi haftu, więc warto się przemęczyć, bo efekt jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Tu oczywiście też mamy legendę backstitchów. I bardzo fajnie, że właśnie jest tutaj numer DMC, bo zawsze też możemy dokupić nitki, gdyby się okazało, że przybraknie. O, i też fajnie jest, że jest zaznaczony punkt taki środkowy, przez który będzie przechodzić mechanizm wskazówek. To będzie bardzo pomocne. Także bardzo fajnie. Przechodząc do nitek, nie ma ich za wiele. Mam nadzieję, że to wystarczy. No ale w razie czego jest podana numeracja, więc fajnym pomysłem jest też to, że obok numeru danego symbolu jest również od razu napisany numer danej muliny. Mamy dołączone igiełki. Dobrze, że są przypięte, nie przyklejone jakąś taśmą, czy jak się też zorientowałam, że są wpinane po prostu w kanwę. No to takie trochę jest słabe, bo one bardzo łatwo mogą się zgubić. <laughs> Zwłaszcza przeze mnie, bo ja jestem bardzo roztrzepaną osobą. Wzór nie jest duży, więc też może tych nitek tak nie potrzeba. I tak wygląda kanwa. To, co już mi się rzuciło od razu w oczy, że ta kanwa nie jest śnieżno-biała. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przypuśćcie na różnicę w papierze, a w kanwie. Troszkę mi się to nie bardzo podoba. Chyba że był to taki zamiar, że miała być to kanwa ecru. Również mamy zaznaczony środek. No super, to jest po prostu super. Bardzo mi się to podoba. A z bliska wygląda to tak. Jest dużo takich pojedynczych, widzę, krzyżyków. <clears throat> Faktycznie tutaj nie ma dużo wyszywania, więc faktycznie tych nitek nie potrzeba aż tak dużo. Tak się na pierwszy rzut oka wydawało, że może ich przybraknąć, ale chyba ich nie przybraknie. Fajnie, że legenda jest też tutaj.
Co mogę powiedzieć o samym wzorze? Bardzo wzór mi się podoba. Troszkę przerażają mnie te takie pojedyncze krzyżyki. Ja takich pojedynczych krzyżyków nie lubię. A już bardzo nie lubię czegoś takiego. Bo wiecie, jak ja mam taki pojedynczy krzyżyk, to wiem, że nie powinnam tak robić. On tu jest coś takiego właśnie, że ja lubię sobie nitki po prostu przeciągać z miejsca do tego miejsca. No tutaj nie będę mogła tego zrobić, ponieważ ta nitka będzie mi tutaj będzie bardzo widoczna. A tutaj będę musiała się skupiać na tym właśnie, żeby w obrębie danego kawałka haftu znajdował się ten tak zwany językiem potocznym dywan i żeby nie było przyciągnięć gdzieś tutaj tych nitek, bo potem przy oprawie będzie to wszystko widoczne. Troszkę ten wzór jest takim dla mnie trochę wyzwaniem, jest wymagający, zwłaszcza będzie oprawa wymagająca, tej oprawy się troszkę obawiam. Nie lubię takich rzeczy robić, natomiast zawsze marzyłam, by wyszyć taki zegar, więc mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. Jeśli któraś z Was wyszywała już taki zegar, to poproszę o jakieś wskazówki, może jakieś inspiracje wyślecie mi, a może same wyszywałyście taki obraz, taki zegar. To bardzo chętnie bym spojrzała, więc jeśli macie blogi, jakieś fanpage, grupy, to ja bardzo chętnie na nie spojrzę. Może z czymś się zainspiruję. I też co tak mi się rzuciło w oczy, że wszystkie symbole są ładnie wydrukowane. Nie są gdzieś tam jakoś poza obrębem danego krzyżyka. Wydaje mi się, że będę robiła tak, jak piszą w instrukcji, gdzie proponują by wyszywać dwoma nitkami i ja też tak zrobię. Słuchajcie, to co mi się teraz jeszcze rzuciło w oczy, To to i to już mi się bardzo nie podoba. To jest trochę bardzo słabe. Legenda symboli jest tylko na kanwie, a nie na tej głównej legendzie wzoru. No trochę to jest nie bardzo, bo jeśli będę miała na ramce, to nie będą te symbole widoczne. Więc przez to, kiedy będę przystępowała chyba do wyszywania, zrobię sobie po prostu tego zdjęcia, wrzucę sobie na laptopa i w ten sposób będę wyszywać. Bo o ile będę wyszywała, będę miała na ramce ten górny obszar, no to nie będzie to stanowiło problemu. Ale już w dolnej części to będzie problem. Generalnie podoba mi się ten zestaw. Troszkę się obawiałam zamawiania, ponieważ pierwszy raz zamawiałam taki zestaw z AliExpressu. Oglądałam też Wasze filmiki, Wasze recenzje takich zestawów z AliExpressu. No i z tego, co zauważyłam, to tak średnio byłyście zadowolone. Więc ja tak, no to było ryzyko. Ale tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że może wyjść z tego fajny haft. Pod warunkiem oczywiście, że dobór kolorystyki będzie, kolorystycznie będzie się wszystko zgadzało. Bo jak oglądałam Wasze filmiki, to u Was inaczej to wyglądało na zdjęciu, a inaczej wyglądało to po wyszyciu. Dodatkowo któraś z Was wspominała, że mulina, która była dołączona, po praniu całkowicie zmieniła kolory. Może nie całkowicie, ale było bardzo dużo odstępstwa od oryginału. No i też to już na zagranicznym, przepraszam, kanale spotkałam się też z opinią, że ten tusz był na tyle mocny, że mimo prania on dalej nie schodził, więc troszeczkę przebijał przez haft, przez nici. No ale zobaczymy, ja jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że będę z kolejnego zestawu zadowolona, tak jak z poprzedniego, o którym Wam już opisywałam, ale jeszcze na pewno zrobię nie jeden, dwa filmiki. Mimo że jest to świąteczny wzór, to jeszcze na pewno będę miała jakiś filmik na jego temat.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten zestaw. Mi się bardzo podoba, chciałabym go umieścić w swojej kuchni. Nie wiem jeszcze wprawdzie, jak się zabiorę za oprawę tego zegara. Tak patrzyłam na Wasze propozycje, jakie zamieszczacie na swoich blogach. Wygląda to na zbyt łatwą pracę, ale mam nadzieję, że nie polegnę. Będę miała swój w końcu wymarzony zestaw, swój wymarzony zegar w swoim własnym wymarzonym mieszkanku. Jeszcze mam akurat dużo czasu do przeprowadzki, więc spokojnie go zdążę jeszcze wyszyć i będę mogła go pokazać również Wam w całej okazałości. Także dziękuję za odwiedziny, za obejrzenie filmiku. Jeśli wyszywałyście taki zegar, to bardzo chętnie bym go obejrzała. Wrzucajcie swoje linki do blogów czy grup, gdziekolwiek pokazujecie swoje prace. Bardzo chętnie popatrzę, może się zainspiruję. Jeśli macie jakieś porady względem takich prac, to bardzo chętnie poczytam, także zamieszczajcie w komentarzach. A na dzisiaj kończę filmik i bardzo Wam dziękuję za obejrzenie recenzji. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Do zobaczenia.